100 tysięcy kilometrów w busie, którego nazwali ogórkiem. Ich cel to dokonać niemożliwego – objechać świat dookoła. Ich przygody obejrzysz w programie, który przygotowują i montują podczas wyprawy, przemierzając kolejne kilometry przez drogi i bezdroża. Z indeksem w podróży dookoła świata. Sponsorem generalnym wyprawy jest ekantor.pl.
Wbijamy, żeby zdążyć przed nocą i tempo jest trochę zabójcze. Jak widać, wszyscy są wypoczęci.
Już idę!
No ale już połowa za nami.
Teraz najgorsze podejście.
Cały sprzęt razem z nami.
Mam nadzieję, że ten odcinek będzie wam się podobać.
Ulan Bator zwiedzaliśmy z naszym mongolskim kolegą Bagim, którego przypadkowo poznaliśmy na jednym z parkingów. Mongoł na samym początku zabrał nas do buddyjskiego szamana, gdzie czekały na nas naszyjniki, które miały zapewnić nam powodzenie w dalszej podróży.
Tylko na koty podobno nie działa.
Ja mam 9 żyć po sobie.
Өнөө маргааш буцах гэдэг.
Każda pomoc się przyda.
Гэхдээ нөгөө Хөвсгөл орж байгаа Хөвсгөлөөсөө цаашаа Орос руу гарах юм.
Przed wyjazdem w naszą podróż słyszeliśmy wiele negatywnych informacji na temat mongolskiego jedzenia. Możemy śmiało powiedzieć, że jest ono przepyszne, a do tego tanie.
Właśnie znajdujemy się w jednej z takich lokalnych mongolskich restauracji, gdzie za 50 zł zamówiliśmy dwa talerze jedzenia na 5 osób.
No.
Teraz Bagi opowie, co tutaj się znajduje.
To są wieprzowe, a wołowe, jajko mąki, a to jest kurczacy, a wieprzowe.
Kurczak, wieprzowina i wołowina.
Więc jedzmy.
Jak jest smacznego?
No i smacznego.
A po mongolsku?
Сайхан хооллоорой.
No właśnie, no to smacznego.
Na deser wybraliśmy się do największej cukierni w kraju. Menedżerka, dowiedziawszy się, że przyjechaliśmy tu aż z Polski, zaproponowała nam skromny poczęstunek.
Właśnie znajdujemy się w Ulan Bator, w największej cukierni w Mongolii. Mają 10 oddziałów. Z tego, co zdążyliśmy się dowiedzieć, w 80% produkują wszystkie rzeczy z produktów naturalnych mongolskich. Wszystko robią sami. Wszystkie róże. Używają swoich mas cukrowych. Nic. No wszystko po prostu robią sami. I teraz właśnie dostaniemy do spróbowania różne kawałki tortów.
O, dziękuję, thank you. Właśnie to są największa cukiernia w Mongolii. I piekarnia.
Po południu odwiedziliśmy 30-metrowy pomnik Czyngis-chana, który dla Mongołów jest symbolem wielkości dawnego imperium. Nazajutrz wczesnym rankiem ruszyliśmy w kierunku Gobi. Na początku na dworzec z naszym kolegą Bagim, potem prawie 10 godzin w mongolskim autokarze.
Kolejne oryginalne toalety w drodze na Gobi. Da radę tam wytrzymać, czy nie?
Klawo, klawo. Mi się podoba.
Afraid to lose control and caught up in this world. I've wasted time, I've wasted
Po wyjściu z autobusu ruszyliśmy w poszukiwaniu bankomatu, z którego musieliśmy pobrać pieniądze na wypożyczenie jeepa.
Jesteśmy w Mongolii i po raz kolejny nie możemy pobrać pieniędzy. Okazuje się, że europejskie karty nie w wszystkich bankomatach działają. Na przykład o, Łukasza działała, moja karta już teraz nie działa, chociaż wcześniej działała. Nie wiadomo, od czego tu zależy, lepiej mieć ze sobą po prostu lokalną walutę. Dolarów też czasem od nas nie chcą wziąć, także idziemy szukać dalej, ale strasznie zły na to wszystko jest.
Na miejscu okazało się, że wypożyczenie samochodu, który może zawieźć nas na pustynię, nie jest takie proste.
Jesteśmy w mieście Dazangbat, czy jakoś tak, gdzieś przy Gobi. Generalnie przyjechaliśmy, nie mamy pojęcia, gdzie można wypożyczyć jeepa. Przed chwilą byliśmy w jednym z hoteli. To rzucili nam taką cenę, że stwierdziliśmy, że jednak nie skorzystamy. No i teraz idziemy szukać, może jakiś łaz tani się znajdzie, a jak nie, zobaczymy, co się stanie.
W niewielkim mieście oddalonym od Ulan Bator o 700 km spotkaliśmy kolejnego Mongoła, który zna język polski.
Te wielkie wydmy. Ile tam jest kilometrów? Ile by to za paliwo mniej więcej wyszło?
No jakieś.
Następnego dnia byliśmy już w drodze na wydmy Gobi.
Ostatni etap.
Trochę to lepiej, ale damy radę.
Wreszcie nasze to marzenie, żeby przejechać się ułazem, takim starym rosyjskim, wreszcie się spełniło. Na szczęście ma napęd na 4, troszeczkę trzęsie, ale mamy tu nadzieję, że na Gobi warto będzie pojechać takim środkiem lokomocji. Wiadomo, że jest troszeczkę taniej niż jeepem, więc to też będzie dodatkowa taka przygoda, więc jedźmy w kierunku dinozaurów.
I think with my heart and I move with my head. I open my mouth and it's something I've read. I've stood at this door before, I'm told, but a part of me knows that I'm growing too old. Confuse what I thought with something I felt. Confuse what I feel with
Wymiana koła idzie sprawnie, tylko zobaczcie, jaka różnica jest pomiędzy przednim kołem a tylnym kołem.
Dziewczyny z Korei powiedziały nam, że lepiej ściągnąć buty.
Idziemy!
Maciek, co sądzisz o tym pomyśle?
Jest o wiele łatwiej wchodzić na taką wydmę bez butów. Nasze zostały gdzieś tam na dole.
A tam jest zachód słońca, którego nie będzie widać, bo akurat jak nam w Mongolii nie pada, tak teraz pada.
O, dodatkowe zastosowanie.
O, Mariusz ma laskę. Ja mu jest o wiele lepiej.
Ja jestem Ganda. Czerwony.
No.
Wejście na wydmy Gobi dla niektórych okazało się nie wiadomo czemu bardzo trudnym zadaniem.
Ale Mariusz, odpoczywamy, chwila przerwy. Zasłużona.
Masz kamerę?
Mam kamerę.
Przysięgam przed wszystkimi, już nigdy więcej nie zapalę kocybucha.
A widzisz, trzeba było dotrzeć na Gobi, żeby w końcu do tego dojrzeć, Mariusz.
Tak.
Łyk wody i będziesz jak nowy.
Dawaj!
Chciałem coś powiedzieć mądrego, ale...
Mariusz, chciałbym cię pokrzepić, no ale musisz ruszyć dupę i iść z nami.
Dawaj, to jest trochę piasku.
Daj, daj, daj łapę.
To jest trochę piasku, a ty zachowujesz się, jakbym przyjdzie na matkę.
Lecimy z tematem. Że taki dron się nie męczy.
Wiecie, że naprawdę miałem większego wysiłku. Od lat.
O, Mariusz trochę otwartą butelkę ubrudziłeś.
Najlepsze jest to, że właśnie czekaliśmy na Mariusza, bo Mariusz niósł wodę.
Mamy łyk wody.
Bo Maciek ma tylko pustą butelkę na piasek.
Wiecie, dlaczego na mnie czekali?
Nie, że go lubimy, no po prostu miał naszą wodę. Idziesz dalej?
Prawo dżungli.
No dojdę sobie, dojdę. Weź sobie wodę.
Daj łyczkę jeszcze.
Daj kamerę.
Nie. Wyjdę.
No dobrze, to daj tego.
Ale kameraman zostaje na statku do końca.
Torbę. No. To podaj tę kamerę, to do góry wniosę. I nakręcimy, jak wchodzisz.
Koniec relacji.
Koniec. Idziemy dalej.
Następna za chwilę. <laughs>
No.
Daj! Nie, daj wodę! <laughs> Nie, żartuję, dawaj, dawaj. Uuuu! No i co?
Słuchajcie, mi się wydaje, że spełnianie marzeń jest jak wejście na tą górę. Trzeba zrobić dużo małych kroczków i przerw. Raz niestety się zżygać z wysiłku, ale da radę spełnić marzenia, tak jak ja dałem radę wejść na tą najwyższą wydmę, jaką tu mamy w okolicy. Dałem z siebie wszystko, ale widok jest po prostu niepowtarzalny. Warto spełniać marzenia, chociażby dla takich widoków.
To rent in this town, you're out of luck.
Where are you from?
Reason that you had to care.
Jak się dowiedzieli, że robimy program dla polskiej telewizji, to wszyscy byli w szoku, także smile!
This place, someone you can lend a hand in
Zeszliśmy właśnie z największego szczytu Gobi po morderczej walce. Mariusz był na górze trochę blady, ale po wiwacie dziewczyn z Korei i Algierii siły wróciły, widok wszystko zrekompensował i jesteśmy na dole już.
Można powiedzieć, że w połowie drogi już nie wierzyłem w Mariusza, ponieważ czołgał się już w ogóle, głową się czołgał do góry, ale na szczęście udało mu się wejść na samą górę. Dlatego no, zostało tylko bić nam wszystkim brawa, że udało się wejść razem, daliśmy radę, więc można przybić piątkę za brutalne wejście.
A ja powiem tak, że czasem trzeba sięgnąć dna, żeby wejść na górę, zaryć twarzą o ziemię, żeby się spełniły marzenia. Ale to dzięki nim, że mnie wspierali, udało się wejść. Pierwszy raz w życiu byłem tak skrajnie zmęczony. Dzięki panowie.
I wszyscy
Mariusz udowodnił, że nie jest pipą.
It's a beautiful day. Touch me. Take me to that other place. Teach me love. I know I'm not a hopeless case. See the world in green and blue. See China right in front of you. See the canyons broken by cloud. See the tuna fleets clearing the sea out. See the Bedouin fires at night. See the oil fields at first light. And see the bird with a leaf in her mouth. After the flood, all the colors came out.
It was a beautiful day. Don't let it get away. Beautiful day. Touch me. Take me to that other place. Reach me. I know I'm not a hopeless case. What you don't have, you don't need it now. What you don't know, you can feel it somehow. What you don't have, you don't need it now. Don't need it now. It was a beautiful day.
Po spełnieniu kolejnego małego marzenia ruszyliśmy w kierunku trzeciego, najczystszego jeziora świata. By tam dojechać, musieliśmy nadłożyć ponad 1000 kilometrów, czyli dystans, jaki dzieli Zieloną Górę od Chorwacji.
Niestety w drodze jezioro Chowsgol w Mongolii nie ma wiele stacji, więc musimy sobie radzić z kanistrami.
Dlatego na pokładzie naszego ogórka mamy dwa kanistry po 20 litrów i jeden taki rezerwowy z szybkę 5 litrów. Dlatego trzeba zalać 20 i będziemy jechać w poszukiwaniu stacji.
Ja tak stoję.